Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z pierwszego rozdziału Dziejów Apostolskich od wiersza 4 do 11. A spożywając z nimi posiłek nakazał: nie oddalajcie się z Jerozolimy, lecz oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. Jan bowiem chrzcił wodą, ale wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. Gdy oni się zeszli, pytali go, mówiąc: Panie, czy w tym czasie odbudujesz królestwo Izraelowi? Rzekł do nich: Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił, ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. I gdy to powiedział, a oni patrzyli, został uniesiony w górę i obłok wziął go sprzed ich oczu. I gdy tak patrzyli uważnie, jak on się oddalał ku niebu, oto dwaj mężowie w białych szatach stanęli przy nich i rzekli: Mężowie galilejscy, czemu stoicie patrząc w niebo? Ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, jak go widzieliście idącego do nieba. W przeczytanym fragmencie Pisma Świętego zapoznaliśmy się z jednym z największych przykazań, które Pan Jezus zostawił swoim uczniom tuż przed wniebowstąpieniem. Nie oddalajcie się z Jerozolimy, lecz oczekujcie obietnicy Ojca. Czytając Pismo Święte zauważamy, że Pan Jezus wiele razy mówił uczniom, iż pośle im Ducha Świętego po odejściu ze świata. W dniu swego odejścia On jeszcze raz im powiedział o tym. Gdy się rozstajemy z kimś i zostawiamy mu jakieś ważne polecenie, to jeszcze raz przypominamy mu o tym tuż przed rozstaniem. To, że polecenie Pana Jezusa dotyczące oczekiwania na chrzest w Duchu Świętym było ostatnie, świadczy o Jego wielkości. Gdyby uczniowie nie spełnili go i nie otrzymali chrztu w Duchu Świętym, to by nie byli w stanie spełnić innych przykazań. Pan Jezus dobrze wiedział, że bez pomocy Ducha Świętego oni nie mogliby głosić Ewangelii tak jak należy, więc kazał najpierw im czekać na Ducha Świętego. Czytając o głoszeniu Ewangelii przez uczniów po otrzymaniu Ducha Świętego, zauważamy, że oni napotkali na wielki sprzeciw. Wnet aresztowano świętego Piotra i Jana i surowo zakazano im głosić. Oni jednak nie posłuchali nikogo, tylko wszędzie głosili o Chrystusie.
Pierwotni chrześcijanie byli więzieni, bici i niektórzy ponieśli śmierć, ale to ich nie odstraszyło od wypełniania misji. To właśnie Duch Święty dał im taką nadzwyczajną odwagę i męstwo. Uczniowie nie tylko potrzebowali odwagi. Oni potrzebowali również zdolności, mądrości i pojawienia się nadprzyrodzonych znaków, które by przekonywały ludzi. Tylko Duch Święty mógł ich nauczyć, jak i czego powinni nauczać. Większość uczniów nie była wykształcona. Święty Piotr i Jan byli tylko rybakami, ale potrafili głosić i mogli dać odpowiedź największym teologom. Wtedy słowa Pana Jezusa zapisane w 12 rozdziale Ewangelii według świętego Łukasza spełniły się. Oto ich treść. A gdy was wodzić będą do synagog i do urzędów i do władz, nie troszczcie się, jak się bronić i co mówić. Duch Święty bowiem pouczy was w tej właśnie godzinie, co trzeba mówić. Uczniowie potrafili wygłaszać bez przygotowania zadziwiające kazania, które przekonywały i skłaniały ludzi do pokuty. Na przykład święty Piotr nie przygotował kazania, na które nawróciło się 3000 ludzi. On tylko modlił się wraz z innymi i oczekiwał na chrzest w Duchu Świętym, a gdy tylko został napełniony Duchem Świętym, to zaraz musiał głosić, bo ludzie zaczęli się śmiać z uczniów i mówić, że upili się winem. Piotr nie miał czasu przygotować kazania, ale wstał i zaczął mówić to, co mu przychodziło do umysłu za sprawą Ducha Świętego. Ludzie wnet poznali, że on nie był zwykłym kaznodzieją. Jego słowa przekonywały ich podobnie jak słowa Pana Jezusa. Nie sądzę, że ludzie, którzy mówili o uczniach jako o pijanych, czynili to bez powodu. Zachowanie uczniów na pewno musiało odbiegać od normy. Ludzie jednak nie wiedzieli, że powodem takiego ich zachowania nie było wino, lecz Duch Święty. Nie mogę sobie wyobrazić człowieka w chwili napełnienia Duchem Świętym, siedzącego z obojętnym lub ponurym wyrazem twarzy. Ludzie musieli widzieć radość na twarzach uczniów. Wszyscy najbardziej byli zdziwieni obcymi językami, jakimi uczniowie zaczęli mówić po otrzymaniu Ducha Świętego. Wielu Izraelitów przybyłych na święto do Jerozolimy usłyszało swój własny język, w którym się urodziło. Oni przyjechali z różnych krajów Imperium Rzymskiego. Gdy oni zauważyli, że uczniowie byli Galilejczykami i nigdy nie uczyli się ich języków, to osłupieli.
Ci, którzy zrozumieli, co uczniowie mówili, podziwiali cud, ale inni, którzy nie znali tych języków, zaczęli się śmiać z uczniów i uważać ich za pijanych. Niektórzy myślą, że języki były dane uczniom do głoszenia Ewangelii cudzoziemcom, ale to nie jest prawdą. Czytam drugi i czwarty wiersz z 14 rozdziału pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian, gdzie czytamy, po co są dane języki. Kto językiem mówi, nie dla ludzi mówi, lecz dla Boga. Nikt go bowiem nie rozumie, a on mówi w duchu tajemnice. Kto językami mówi, siebie tylko buduje. Uczniowie nie rozumieli tego, co mówili pod wpływem Ducha Świętego, jeśli nie było wśród nich nikogo, kto by miał dar tłumaczenia języków. Gdyby osoba posiadająca dar obcych języków mogła rozumieć to, co mówi pod wpływem Ducha Świętego, to dar wykładania języków nie byłby potrzebny. Dla potwierdzenia tego, co powiedziałem, przeczytam 13 i 14 wiersz z 14 rozdziału pierwszego listu do Koryntian. Dlatego ten, kto mówi językami, niechaj się modli o dar wykładania ich. Bo jeśli się modlę mówiąc językami, duch mój się modli, ale rozum mój tego nie przyswaja. Święty Paweł, który napisał te słowa, posiadał również dar mówienia niezrozumiałymi językami, więc wiedział dobrze, w jaki sposób on się objawiał wśród chrześcijan. W dniu zesłania Ducha Świętego zdarzyło się, że pewni obcokrajowcy zrozumieli niektórych z uczniów. To samo zdarza się również w naszych czasach. Na pewno niektórym słuchaczom wydaje się to dziwne, że osoba mówiąca pod wpływem Ducha Świętego niezrozumiałym dla niej językiem buduje się duchowo. Oczywiście to budowanie się nie polega na uzyskaniu jakiejś nauki od Ducha Świętego, tylko na łączności z Nim i na Jego pomocy w modlitwie. Modlitwa w obcych językach pod wpływem Ducha Świętego jest skuteczna. W 26 i 27 wierszu 8 rozdziału listu do Rzymian święty Paweł tak pisze o pomocy Ducha Świętego w modlitwach. Podobnie i Duch wspiera nas w niemocy naszej. Nie wiemy bowiem, o co się modlić jak należy, ale sam Duch wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach. A ten, który bada serca, wie, jaki jest zamysł Ducha, bo zgodnie z myślą Bożą wstawia się za świętymi.
Święty Paweł dużo się modlił obcymi językami pod wpływem Ducha Świętego, ponieważ modlitwa taka była dla niego źródłem mocy. Jego wielkie sukcesy były głównie wynikiem modlitwy w Duchu Świętym. On wspomniał w liście do Koryntian, że modlił się obcymi językami o wiele więcej niż oni. Oczywiście on nie modlił się obcymi językami publicznie, gdy wśród zgromadzonych nie było nikogo, kto by mógł tłumaczyć. Drogi słuchaczu, Bóg również ciebie chce napełnić Duchem Świętym, ponieważ wie, że bez Jego pomocy nie będziesz mógł być prawdziwym chrześcijaninem. Nie musisz czekać na chrzest w Duchu Świętym 10 dni, tak jak uczniowie w wieczerniku, ale możesz być ochrzczony dzisiaj, jeśli przyjdziesz do Boga w modlitwie z pragnącym sercem. Od chwili zesłania Ducha Świętego wierzący otrzymują Ducha Świętego bez zwłoki. Amen.